Jak na ironię, rzeczywistość jest dziwniejsza niż fikcja. Od czasu do czasu możesz dostrzec coś, co napędzi ci niezłego strachu. Może to być naturalny twór, myśl, coś stworzonego przez człowieka lub twoja fobia. Świat jest pełen przerażających rzeczy, których nawet doświadczeni, sceptyczni naukowcy mogliby się przestraszyć. Niepokalane narodziny Marii Rosenthal. Położony w Bawarii klasztor Hohenwart niegdyś należał do zakonu benedyktynów. Ze względu na swoje położenie był całkowicie odcięty od okolicznych wiosek, więc kiedy jedna z sióstr zaszła w ciążę, uznano to za święte wydarzenie i dobry znak. Tą zakonnicą była siostra Josephine Rosenthal. Po przebadaniu kobiety stwierdzono, że nadal jest dziewicą i tak naprawdę nie powinna być w ciąży. Po zaledwie 8 miesiącach Josephine urodziła córeczkę, ale z powodu dużej utraty krwi zmarła przy porodzie. Dziecko, mimo niedowagi, szybko wyzdrowiało i zostało ochrzczone imieniem Maria. Pozostałe zakonnice opiekowały się dziewczynką, wychowując ją również na zakonnicę. Oczywiście wyższe szczeble kościoła potępiały Marię. Głosili jej kult jako herezję. Mniej więcej w czasie swoich 33 urodzin Maria zachorowała. Lekarze nie byli w stanie ustalić, co się z nią dzieje i kobieta zmarła. Maria Rosenthal zainspirowała ideę feminizmu i walki o szacunek. Wniosła siłę do społeczności, chociaż Kościół sprzeciwiał się jej na każdym kroku. Szczątki Marii Rosenthal nadal przechowywane są w bezpiecznym miejscu. W drewnianym pudełku znajdują się 4 ważne przedmioty. Zachowana przednia część jej czaszki i twarzy, fiolka z krwią trzymana w szklanym naczyniu, a w złotej skrzynce kosmyk jej włosów i fragment traktatu napisanego przez Marię. Lalka Robert. Lalka Robert to najbardziej przeklęty przedmiot w Key West. Jej historia sięga początku XX wieku, kiedy młody chłopiec Eugene Robert Otto, którego wszyscy nazywali Jean, otrzymał jedyną w swoim rodzaju ręcznie wykonaną lalkę w prezencie. Nazwał lalkę Robert i choć wyglądała jak zwykła płócienna lalka, nie minęło dużo czasu, zanim Robert wplątał się w dziwne i nieco przerażające wydarzenia. Pierwszą wskazówką, że dzieje się coś niezwykłego, była noc, kiedy 10-letni Jean obudził się i zobaczył Roberta siedzącego na końcu jego łóżka i gapiącego się na niego. Chwilę później jego matkę obudziło wołanie o pomoc i odgłosy przewracanych mebli w sypialni jej syna.
Rodzice Gina często słyszeli, jak ich syn rozmawia z lalką i otrzymuje odpowiedź zupełnie innym głosem. Robert mieszkał z Ginem przez całe swoje życie. Miał nawet swój własny pokój. Dzieci z sąsiedztwa zgłosiły, że widziały Roberta obserwującego je z okna w sypialni na piętrze i opowiadały o lalce, która z nich drwiła. Eugene Robert Otto zmarł w 1974 roku, a kiedy nowi właściciele wprowadzili się do domu przy Eaton Street, ich 10-letnia córka była zachwycona, że na strychu znalazła lalkę Roberta. Jej radość wkrótce się skończyła, gdy stwierdziła, że Robert żyje i chce ją skrzywdzić. Wkrótce potem lalka została wydana. Robert jest teraz wystawiony w muzeum East Martello wraz ze swoim pluszowym misiem. Ponoć, jeśli zaśmiejesz się z niego lub nie poprosisz o pozwolenie przed zrobieniem mu zdjęcia, mogą zacząć dziać się złe rzeczy. W muzeum, przyklejone do ściany za Robertem, znajdują się liczne listy z prośbą o przebaczenie, napisane przez tych, którzy wierzą, że zostali dotknięci jego klątwą. Krzesło Thomasa Busby'ego. Na świecie jest wiele rzeczy, wokół których unosi się aura tajemniczości podsycana przerażającymi historiami. Ale żaden przedmiot nie był powiązany z tyloma ofiarami śmiertelnymi, co zwykłe drewniane krzesło, które przez długi czas było przechowywane w jednym z pubów w małym brytyjskim miasteczku Kirkby. Historia fotela Busby'ego zaczęła się w XVIII wieku, kiedy to Thomas Busby został skazany na śmierć po tym, jak zamordował młotkiem ojca swojej ukochanej. W dniu egzekucji, zapytany o ostatnie życzenie, Busby poprosił o możliwość wypicia szklanki whisky w jego ulubionym pubie. Po wypiciu ostatniego kieliszka, Busby, zgodnie z miejską legendą, miał wykrzyknąć: „Teraz umrę i już tu nie wrócę, ale niechaj umrze ten, kto zdecyduje się usiąść na moim miejscu”. Nikt nie odważył się usiąść na krześle Busby'ego przez ponad 10 lat, aż przypadkowo usadowił się na nim kominiarz, który nie wiedział o klątwie. Zaledwie dzień później spadł z dachu i poniósł śmierć na miejscu, potwierdzając diabelskie właściwości krzesła. Biedak stał się pierwszą ofiarą klątwy, która zabijała lekkomyślnych gości pubu przez 3 stulecia. Pozostaje zadać oczywiste pytanie. Dlaczego przeklęty fotel, który zabił tylu ludzi, po prostu nie został zniszczony? Wszyscy właściciele pubu uważali, że usunięcie relikwii ściśle związanej z historią Kirkby byłoby niewłaściwe.
Jednak wydaje się być oczywiste, że tak naprawdę chodziło o zysk, jaki słynne krzesło przynosiło pubowi od początku XVIII wieku. Nie chcąc dalej kusić losu, właściciel pubu podjął decyzję o oddaniu śmiercionośnego krzesła do muzeum w Thirsk. Krzesło zostało zawieszone przy suficie muzeum, aby uniemożliwić turystom siadanie na nim. Więc teraz, znając tę historię, gdybyś miał okazję, usiadłbyś na krześle? Daj znać w komentarzu. Suknia ślubna Anny Baker. W 1836 roku niejaki Elias Baker kupił posiadłość w Altoona w Pensylwanii i przeniósł do niej swoją małą rodzinę. Najstarsza córka Eliasa, Anna, zakochała się w robotniku, który dla niego pracował. Ojciec Anny oczywiście był przeciwny temu związkowi. Historia mówi, że para zaplanowała tajny ślub i zamierzali uciec. Dziewczyna kupiła nawet piękną suknię. Niestety, plan się nie powiódł, a ojciec Anny Baker, nie mogąc pogodzić się z tym faktem, zwolnił ukochanego Anny i zrobił wszystko, co mógł, aby para nigdy więcej się już nie spotkała. Zraniona dziewczyna nigdy nie stanęła na ślubnym kobiercu, a jej suknia trafiła na kilka dekad do szafy. Wiele lat później rezydencja państwa Bakerów została kupiona przez Towarzystwo Historyczne Blair Country, które uczyniło z tego miejsca muzeum. Ślubne ubranie Anny zostało wywieszone w szklanej gablocie. Wówczas zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Jak donoszą goście muzeum, suknia ruszała się, powodując, że niektórym z gości serce niemalże zatrzymywało się ze strachu. Właściciele muzeum uwierzyli w relacje przerażonych świadków dopiero wówczas, gdy kamera umieszczona w pomieszczeniu, w którym znajduje się gablota, zarejestrowała wyraźny ruch sukni Anny Baker. Po tym wydarzeniu ekspozycja ta została usunięta, a nawiedzonej kiecy nieszczęśliwej kobiety nigdy już nie odważono się wystawić na publiczny widok. The Hands Resist Him. The Hands Resist Him to obraz, który został stworzony przez artystę Billa Stonehama w 1972 roku. Przedstawia młodego chłopca i lalkę stojących przed szklanymi drzwiami, do których przyciśniętych jest wiele rąk. Drzwi są reprezentacją linii podziału między światem jawy a światem fantazji i niemożliwości, a lalka jest przewodnikiem chłopca. Można odnieść wrażenie, że szyba powstrzymuje coś lub kogoś, kto znajduje się na zewnątrz i jednocześnie oddziela światło od ciemności.
Wokół obrazu Stonehama krąży wiele osobliwych historii. Założyciel galerii, w której The Hands Resist Him był wystawiany, zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach. Z życiem pożegnał się również człowiek, który jako pierwszy opisał go w jednym z katalogów. Ludzie, którzy zetknęli się z obrazem, mieli zawroty głowy. Niektórzy mdleli, a wielu z nich widziało postacie z obrazu pojawiające się w ich mieszkaniach. Wydaje się, że dzieło to powoduje jakiś rodzaj zbiorowej histerii. Pozostaje jednak pytanie, czy jej powodem rzeczywiście są siły nadprzyrodzone, czy może raczej zręczna propaganda. To już wszystko na dzisiaj. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!